Na dożynkach mój ojciec nie ściszył głosu ani nie łagodził ciosu. Spojrzał mi prosto w oczy przy całej rodzinie siedzącej przy stole i powiedział, że jestem bezużyteczną porażką. Potem wskazał na drzwi i kazał mi iść żyć na ulicy. Żadnego szeptu, żadnego wstydu, tylko czyste publiczne upokorzenie. Mama nawet nie mrugnęła. Karolina ukryła uśmieszek w serwetce, a moje krzesło nagle wydawało się oddalone o kilometry od kogokolwiek, kto kiedykolwiek twierdził, że mnie kocha. Nie walczyłam. Nie płakałam. Wstałam, wygładziłam płaszcz i wyszłam cicho, spokojnie, niosąc ich osąd na plecach, jak ciężar, którego w końcu przestałam udawać, że nie istnieje. Nie mieli pojęcia, że zarabiam sto milionów złotych rocznie. A kiedy zimne powietrze uderzyło w moją twarz, coś się zmieniło. Trzy tygodnie później wszystko, co myśleli, że kontrolują, zawaliło się na ich oczach. Zanim opowiem resztę, powiedz mi, skąd słuchasz. Żebym wiedziała, że nie jestem jedyna, która przeżyła taką zdradę. Nazywam się Zofia Kowalska i gdybyście zobaczyli moją rodzinę z zewnątrz, przysięglibyście, że jesteśmy idealni. Świąteczne kartki w pasujących swetrach, wyćwiczone uśmiechy, jadalnia urządzona jak z magazynu. Ale perfekcja to świetna maska, a moi rodzice nosili ją lepiej niż ktokolwiek, kogo znałam. Dorastając, wcześnie nauczyłam się, gdzie jest moje miejsce, a co ważniejsze, gdzie go nie ma. Karolina, moja młodsza siostra, była gwiazdą każdego pomieszczenia. Złote dziecko, wybraniec. Rodzice wymawiali jej imię jak osiągnięcie, a moje jak niedogodność. Ona dostawała lekcje skrzypiec, letnie programy, prywatne korepetycje. Ja dostawałam obowiązki domowe i przypomnienie, żebym była wdzięczna, że Karolina daje tak dobry przykład. Nie pasowałam do formy Kowalskich. Podczas gdy Karolina pozowała do zdjęć, ja siedziałam do późna, ucząc się, jak tworzyć strony internetowe, automatyzować systemy i naprawiać rzeczy, o których istnieniu ludzie nawet nie wiedzieli. W wieku szesnastu lat, gdy inne dziewczyny publikowały sukienki studniówkowe, ja opublikowałam swój pierwszy projekt online, a moja rodzina nazwała to dziwaczną fazą. Kiedy rzuciłam studia, żeby zbudować coś prawdziwego, powiedzieli, że ich zawstydzam. Nigdy nie pytali, co tworzę. Pytali tylko, co pomyślą ludzie. Gdy skończyłam trzydzieści dwa lata, Karolina stała się wszystkim, czego chcieli. Wypolerowana, czarująca, wystarczająco głośna, by wypełnić pokój. Ja stałam się wszystkim, co odrzucali. Cicha, niezależna, niechętna do kurczenia się, by spełnić ich oczekiwania.
A im cichsza się stawałam, tym głośniej przepisywali moją historię. Według nich nie budowałam firm. Bawiłam się w internecie. Nie odnosiłam sukcesów. Miałam problemy. Dożynki nie były niczym nowym. To był tylko pierwszy raz, gdy powiedzieli cichą część na głos. Upokorzenie, szepty, sadzanie mnie na końcu stołu jak dalekiego krewnego, to działo się przez całe moje życie. Ale tamtej nocy coś we mnie pękło. Nie dlatego, że mnie obrazili. Przetrwałam gorsze rzeczy. Ale dlatego, jak łatwo uwierzyli w swoją wersję mnie zamiast w prawdę. W Warszawie mój apartament wydawał się być z innej planety. Okna od podłogi do sufitu, spokojne oświetlenie, wszystko zbudowane własnymi rękami. A jednak ich głosy wciąż odbijały się echem, drapiąc stare rany, które myślałam, że zagoiły się. Ciągle zadawałam sobie to samo pytanie. Jak ludzie, którzy tak mało wiedzą o twoim życiu, mogą czuć się tak pewni, definiując je? Jeszcze tego nie wiedziałam, ale ich okrucieństwo przy tym stole było tylko początkiem. Prawdziwy rozpad zaczął się w momencie, gdy przestałam próbować zasłużyć na miejsce w rodzinie, która nigdy nie chciała mnie w całości. Dni po dożynkach były dziwnie puste, jakby ktoś ściszył świat. Przechodziłam przez spotkania, rozmowy strategiczne, przeglądy produktów, wszystko, czym normalnie zajmowałam się z ostrym skupieniem, ale mój umysł ciągle wracał do tego stołu w Krakowie. Sposób, w jaki głos ojca odbijał się echem, sposób, w jaki matka nawet nie drgnęła. Sposób, w jaki Karolina patrzyła na mnie, jakby była świadkiem sceny, na którą czekała całe życie. Ale upokorzenie rzadko kończy się w momencie, gdy jest zadawane. Ma swój wtórny wstrząs. Mój nadszedł trzy dni później. Stałam w kuchni czekając, aż zagotuje się czajnik, gdy mój telefon zabrzęczał wiadomością od Lidii, mojej kuzynki, jedynej osoby w tej rodzinie, która kiedykolwiek traktowała mnie jak coś więcej niż cień. Zofia, muszę ci coś powiedzieć. Twoja mama rozpowiada. Ścisnęło mnie w żołądku. Jak rozpowiada? Pauza. Potem. Powiedziała wszystkim w kościele, że w zasadzie jesteś bezdomna w Warszawie. Powiedziała, że twoje internetowe hobby w końcu się zawaliło i teraz śpisz po kanapach. Odłożyłam telefon. Pokój wirował przez sekundę. Bezdomna, śpiąca po kanapach. Porażka życiowa. Nie tylko mnie wyrzucili, przepisali historię. I zrobili to z tą samą pewnością, z jaką nazywali Karolinę geniuszem za samo oddychanie. Napisałam. Mam trzypokojowy apartament. Lidia odpisała: wiem, oni nie chcą wiedzieć.
Ta linia zabolała bardziej niż samo kłamstwo. Nie chcieli wiedzieć. Wiedza zmusiłaby ich do zmierzenia się z prawdą, że wszystko, z czego się naśmiewali, co minimalizowali, odrzucali, zamieniło się w sukces, którego nie mogli kontrolować. Dwa dni później wtórny wstrząs zamienił się w uskok. Do mojej skrzynki wpadł e-mail z kancelarii prawnej w Krakowie. Temat: wymagane potwierdzenie statusu poręczyciela. Poręczyciela czego? Otworzyłam wiadomość i na moment zapomniałam, jak oddychać. Odnosiła się do kredytu remontowego na około jeden i sześć dziesiątych miliona złotych, zaciągniętego dwa lata wcześniej i według załączonych dokumentów byłam wymieniona jako poręczyciel. Nigdy niczego dla nich nie podpisywałam. Nie zrobiłabym tego. Ale w aktach był skan mojego podpisu. Jedno spojrzenie i każdy nerw w moim ciele zamarł. Sfałszowali mój podpis na ogromnej pożyczce. Pożyczce częściowo przekierowanej do butiku Karoliny, tym, którym chwaliła się, jakby to było jej przeznaczenie. Upokorzenie na dożynkach nagle nabrało okrutnego sensu. Potrzebowali mnie małej, bezsilnej, łatwiejszej do wykorzystania, łatwiejszej do przedstawienia jako niestabilnej, gdyby kredyt kiedykolwiek upadł. Stałam w ciszy mojej kuchni, światła miasta migotały na szybie i pozwoliłam, by prawda osiadła jak lód w moich żyłach. Nie tylko mnie wyrzucili, okradli mnie. A najgorsze było to, że naprawdę wierzyli, że mają do tego prawo. Tamtej nocy coś we mnie w końcu przestało się łamać i zaczęło się ostrzyć. Pierwszą rzeczą, którą poczułam, nie był gniew. To była jasność. Zimna, stała, prawie przerażająca w tym, jak spokojnie osiadła w mojej piersi. Po raz pierwszy od lat nie próbowałam ich zrozumieć. Nie próbowałam ich usprawiedliwiać. Nie próbowałam nawet ich przekonać. Po prostu skończyłam. Ale skończenie nie oznaczało odejścia. Skończenie oznaczało narysowanie linii, której nigdy więcej nie przekroczą. Następny ranek spędziłam przeglądając każdy dokument, do którego odnosiła się kancelaria. Płatności, rachunki, zapisy związane z remontem i butikiem Karoliny. Każdy ślad prowadził do tej samej prawdy. Ogromne sumy zostały przesunięte bez przejrzystości, a kredyt zabezpieczony moim sfałszowanym podpisem zbliżał się do niewypłacalności. Jeśli kredyt stałby się niewypłacalny, pożyczkodawca mógłby przejąć aktywa, wymusić wyprzedaż lub dążyć do odzyskania środków. A jeśli moje nazwisko pozostałoby na tych papierach, zostałabym wciągnięta razem z nimi. Przekazałam wszystko mojemu prawnikowi w Warszawie. Zadzwonił w ciągu minut. Zofia, to nie jest niedbałość, to jest celowe działanie. Wiem, powiedziałam. Jesteś pewna, że chcesz to kontynuować? Gdy otworzymy te drzwi, nie zamkną się cicho.
O to właśnie chodzi. Rozpoczęliśmy proces natychmiast, weryfikując niespójności pisma, śledząc przepływ pieniędzy, dokumentując każdy element finansowego przekłamania. A im głębiej patrzyliśmy, tym wyraźniejszy stawał się jeden wzór. Moja rodzina zbudowała swoje ostatnie ulepszenia życiowe na pożyczonych pieniądzach. Niezarobionych, niezaoszczędzonych, pożyczonych, z moim nazwiskiem jako ich siatką bezpieczeństwa. To odkrycie nie bolało. To, co bolało, to jak naturalnie musieli wierzyć, że nigdy się nie postawię. Trzy dni po rozpoczęciu przeglądu prawnik zadzwonił ponownie. Jeśli kredyt będzie nadal spadał, pożyczkodawca może rozważyć przeniesienie kontroli, jeśli wykwalifikowany nabywca zgodzi się przejąć dług. A ja się kwalifikuję? Powiedziałam. Więcej niż się kwalifikujesz. Jeśli chcesz mieć opcję przejęcia, mogę rozpocząć proces. Patrzyłam na panoramę Warszawy. Chmury toczyły się nisko nad wodą. Zrób to! Ta decyzja zapaliła ląd. Przez następne dwa tygodnie z moim zespołem działaliśmy cicho. Ustawiliśmy się tak, aby legalnie przejąć kredyt, jeśli stanie się niewypłacalny, dając mi dźwignię nad nieruchomością i decyzjami finansowymi z nią związanymi. Nic w tym nie było mściwe. To była ochrona mojego życia, mojej reputacji, mojej pracy. Jeśli wciągnęli mnie w bałagan, który stworzyli, upewnię się, że mam kontrolę nad tym, jak się rozwinie. I nadal przez cały ten proces nikt z mojej rodziny nie zadzwonił. Nie żeby przeprosić, nie żeby wyjaśnić, nawet nie żeby skłamać. To było prawie poetyckie, jak byli cicho, podczas gdy ja budowałam dokładnie ten wynik, który wszystko dla nich zmieni. Gdy nadszedł trzeci tydzień, mój prawnik potwierdził. Kredyt wchodzi w stan niewypłacalności. Jesteś pierwsza w kolejce. Zamknęłam laptopa powoli, czując tę samą zimną jasność z nocy, gdy mnie wyrzucili. Trzy tygodnie temu powiedzieli mi, żebym poszła żyć na ulicy. Teraz miałam zostać właścicielem ziemi, na której stali. Trzy tygodnie później numer mojego prawnika pojawił się na ekranie, gdy wychodziłam z późnego spotkania. Jego głos niósł rodzaj ostateczności, która rozstrzyga wszystko, co już wiesz. To oficjalne, powiedział. Niewypłacalność została uruchomiona. Teraz kontrolujesz dług i faktycznie wszystko, co z nim związane. Wszystko. Dom w Krakowie, butik, którym Karolina chwaliła się jak koroną. Dźwignia, której moja rodzina nigdy nie wyobrażała sobie, że będę miała. Nie czułam triumfu. Czułam stabilność, jakbym po raz pierwszy stanęła na twardym gruncie. Działaj dalej, powiedziałam mu. Nie pytał, czy jestem pewna. Już nie.
Spędziliśmy cztery dni przygotowując, projektując zawiadomienia, określając warunki spłaty, strukturyzując ofertę, która dawała mojej rodzinie dwie opcje. Pierwsza – sprzedać i odejść czysto. Druga – wejść w ścisłą umowę najmu pod moją własnością. Bez okrucieństwa, bez teatralności, tylko konsekwencje, sprawiedliwe, legalne, ludzkie. Czego nie oczekiwałam, to telefon z Krakowa. Nie od rodziców, od Mateusza. Zofia, powiedział głosem niskim i pilnym. Musisz wiedzieć, że Karolina panikuje. Twoi rodzice myślą, że pożyczkodawca ich ściga. Nie wiedzą, że to ty. Pauza. Nie sądzę, żeby dobrze to przyjęli. Prawie się roześmiałam. Dobrze przyjęli. Sfałszowali mój podpis, upokorzyli mnie, oczernili, a potem oczekiwali, że wszechświat ochroni ich przed konsekwencjami, które stworzyli. Ale nie chciałam ich paniki. Chciałam ich zrozumienia. Nie mojego sukcesu, ale granic, które przekroczyli. Więc powiedziałam Mateuszowi: spotkajmy się w Belwederze. Piątkowa kolacja. Przyprowadź ich. Wypuścił powietrze, jakby je wstrzymywał. Myślą, że pożyczkodawca chce negocjować. Dobrze, powiedziałam. Niech wejdą w to wierząc. Piątek nadszedł zimny i cichy. Warszawa spowita mgłą, która przylegała do okien prywatnego pokoju restauracji. Przyjechałam wcześnie, mój prawnik obok mnie. Stół był nakryty przy świecach z dyskretną elegancją. Nic krzykliwego, nic mściwego, tylko scena dla prawdy. Gdy drzwi się otworzyły, pierwszą osobą, którą zobaczyłam, była moja matka. Perfekcyjne włosy, nieskazitelny makijaż, wyraz twarzy napięty od wysiłku udawania, że wszystko jest w porządku. Ojciec szedł za nią z zaciśniętą szczęką. Karolina szła ostatnia, oczy zaczerwienione, ale buntownicze. Nie przywitali się ze mną. Nie oczekiwałam tego. Zofia, powiedziała ostrożnie matka, siadając, doceniamy, że pomogłaś zorganizować to spotkanie z pożyczkodawcą. Jesteśmy pewni, że to wszystko nieporozumienie. Mój prawnik wymienił ze mną spojrzenie. Pani Kowalska, powiedział, układając dokumenty na stole. Nie ma żadnego nieporozumienia i nie jestem prawnikiem pożyczkodawcy. Ojciec zmarszczył brwi. To po co tu jesteś? Ponieważ Atom, odpowiedział mój prawnik, przesuwając pierwszą teczkę. Pani Kowalska jest stroną przejmującą. Teraz kontroluje dług.
Cisza. Gęsta, dusząca cisza. Oddech Karoliny załamał się pierwszy. Ręka matki poleciała do ust. Twarz ojca zbladła. Nie rozkoszowałam się tym. Po prostu obserwowałam, jak prawda ląduje. Ojciec odzyskał dość sił, by oskarżycielsko wskazać na papiery. Ty kupiłaś nasz kredyt? Po co miałabyś to robić? Ponieważ, powiedziałam cicho, umieściliście na nim moje nazwisko. Matka gwałtownie potrząsała głową. Myśleliśmy, że zrozumiesz. Karolina potrzebowała pomocy. Twój ojciec miał dobre intencje. Sfałszowanie mojego podpisu to niedobre intencje. Nazywanie mnie porażką na dożynkach to nie pomoc. Mówienie ludziom, że jestem bezdomna, to nie troska. Karolina w końcu wybuchła. Dlaczego nie mogłaś po prostu odpuścić? Masz pieniądze. Nie potrzebujesz tego. Spojrzałam na nią tak, jak mogłabym spojrzeć na obcą osobę, która zabłądziła w niewłaściwą historię. Masz rację. Nie potrzebuję tego. Czego potrzebuję, to żeby moje nazwisko nie było związane z tonącym kredytem, o którym wszyscy udawaliście, że nie istnieje. Mój prawnik przesunął następny dokument przez stół. To są warunki. Możecie sprzedać nieruchomość i w pełni rozwiązać dług. Lub jeśli zdecydujecie się nie sprzedawać, pani Kowalska przejmie własność, a wy możecie pozostać jako najemcy w ramach ustrukturyzowanej umowy najmu. Mamy wynajmować własny dom? Wyszeptał ojciec. To nie jest wasz dom, poprawiłam. Już nie. Karolina spojrzała na mnie z mieszaniną niedowierzania i furii. Rujnujesz wszystko. Nie, powiedziałam. Kończę to, co zaczęliście. Matka wybuchła cichym, złamanym szlochem. Nie z poczucia winy, tylko ze strachu przed utratą życia, które kurowała dla innych do podziwiania. Jesteśmy twoją rodziną, zachłysnęła się. Jak możesz nam to robić? Pochyliłam się do przodu głosem spokojnym. Nauczyliście mnie dokładnie jak. W nocy, gdy mnie wyrzuciliście, powiedzieliście, że powinnam iść żyć na ulicy. Powiedzieliście, że jestem bezużyteczna. Powiedzieliście, że nie mam nic. Ale prawda jest taka, że nigdy mnie nie znaliście. Pozwoliłam, żeby to osiadło, zanim kontynuowałam. Nie jestem tu, żeby was karać. Jestem tu, żeby oddzielić się od wyborów, które nigdy nie były moje. Mój prawnik dodał: macie siedem dni na podjęcie decyzji. Spotkanie zakończyło się bez uścisków, bez krzyków, tylko oszołomioną ciszą. Wyszli z pokoju, wyglądając mniej niż kiedykolwiek ich widziałam. Karolina zatrzymała się w drzwiach, oczy szkliste.
Mogłaś mi pomóc? Wyszeptała. Pomogłam, powiedziałam. Tylko nie tak, jak chciałaś. Gdy drzwi zamknęły się za nimi, wypuściłam oddech, który trzymałam przez lata. Nie z gniewu, z ulgi. Na zewnątrz mgła zamieniła się w delikatny deszcz, stukający lekko o chodnik. Szłam przez niego bez pośpiechu, czując, jak ciężar oczekiwań mojej rodziny w końcu zsuwa się z moich ramion. Trzy tygodnie wcześniej powiedzieli mi, żebym poszła żyć na ulicy. Dziś wieczorem wyszli z budynku, którego już nie posiadali. I po raz pierwszy w życiu dystans między nami czuł się jak wolność. Przez następny tydzień cisza z Krakowa była głośniejsza niż jakikolwiek wybuch mógłby być. Żadnych telefonów, żadnych wyjaśnień, żadnej nagłej zmiany serca. Mój prawnik przekazywał aktualizacje, gdy przychodziły krótkie, kliniczne wiadomości odnotowujące ich wahanie, ich konsultacje, ich rosnącą świadomość, że nie ma luki wystarczająco dużej, by się przez nią przecisnąć. Siódmego dnia, tuż przed upływem terminu, nadeszła decyzja. Wybrali sprzedaż. To była najmądrzejsza opcja, najczystsze wyjście. Sprzedaż pokryła dług w całości, uwolniła moje nazwisko od każdego związku i zostawiła im dość, by przenieść się do mniejszego miejsca po drugiej stronie miasta. Nikt nie został zrujnowany. Nikt nie został pozostawiony w desperacji. Po prostu musieli żyć w granicach, które ignorowali przez lata. Butik Karoliny nie przetrwał transformacji. Bez stałego strumienia pożyczonych pieniędzy upadł w ciągu miesiąca. Opublikowała niejasną wiadomość online o nowych początkach, nigdy nie wspominając prawdy. Moi rodzice wycofali się z kręgów towarzyskich, którymi kiedyś dominowali, ich wykreowany wizerunek cicho zastąpiony czymś skromniejszym. A ja? Nie czułam się zwycięsko. Czułam się stabilnie, całkowita. Wróciłam do mojej pracy, mojego życia w Warszawie. Tego, które zbudowałam bez ich uznania. Po raz pierwszy mój sukces nie był czymś, co nosiłam w ciszy. To była po prostu moja rzeczywistość, niezakłócona tym, czy oni ją uznają. Czasami ochrona siebie nie jest głośna. Czasami to wybór spokoju tak zdecydowany, że nic chaotycznego nie może za tobą podążyć do domu. Nie rozmawiałam z nimi od tamtej kolacji. I może to najwyraźniejszy znak uzdrowienia. Cisza, która już nie boli.
Zbudowałam życie, które nie jest kształtowane przez ich oczekiwania, ich osądy czy ich przepisane historie. Życie, w którym moja wartość nie podlega dyskusji. Jeśli jakakolwiek część tego wydała się znajoma, nie jesteś sama. A jeśli kiedykolwiek musiałaś odejść, żeby się uratować, mam nadzieję, że moja historia przypomni ci, że to dozwolone. Podziel się swoimi przemyśleniami. Subskrybuj i zostań na następną historię.